Witam was bardzo serdecznie w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będę składać wam życzenia świąteczne z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę i nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie, więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym nietypowym odcinku będę wam składać życzenia Bożego Narodzenia, także zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku chcę wam życzyć spokojnych, ale przede wszystkim bezpiecznych świąt Bożego Narodzenia. Chcę, abyście te święta spędzili w gronie rodzinnym. Jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Naura!